mister Adamo piętnaście, vlogowy głos w internecie. Zapraszamy.
Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście i oczywiście jest ze mną Miki.
Cześć, witajcie.
I jest z nami M F. Nie, za-, nie zapomnijmy o nim.
Jest z nami Masej, tutaj ładnie pokażemy. I dzisiejszy odcinek... Przekręcimy, proszę, odwrotnie kierownicę.
Przekręć kamerą.
E, przekręcimy kamerę, tak.
<laughs>
E, w dzisiejszym odcinku, odcinku e, możemy ujrzeć buszującego w pszenżycie Volva.
Skierowanie na Volvo.
E, w sumie zaczynaliśmy już żniwa dawniej, dawno e, łubinu, ale łubin się już wszystko ścięło.
Dawno, dawno temu. W trawie.
I teraz właśnie wjechaliśmy dzisiaj w pszenżyto.
Kropeczka New Hollanda musi być.
E, to bager musi być, szapeczka.
Tak, full service.
I akurat oczywiście teraz przerwę, jakby, jak na złość, jak każdego roku, w ten sam dzień, kiedy wyjechałem ja, musiał wyjechać Damian.
Wygoda.
I nie możemy nic u niego nagrać, no przez to.
Niestety.
Zawsze tak się składa, że jednego dnia wyjeżdżają wszyscy, a potem jest nagle przestój i nikt nie robi. No, to jest zrządzenie losu i tak zawsze już chyba było.
Dodajmy, że Bolek też się zapracował.
Dodajmy, że Bolek też powoli kombajn szykuje.
Powoli.
I zawsze wszyscy muszą jednego dnia wyjechać, jakby się nie mogli poczekać. No ja, no.
Takie życie, no.
No widzicie, no.
Może Volvo podjedzie za okrążenie. Będzie ciekawiej.
Zresztą może zobaczymy, czy, nie wiem, czy będzie widać. To zooma pierdolę, zobaczymy, jakie ma zooma ta kamerka twoja. Brudna szyba jest. Tam gdzie się kurzy, Damian tam tnie.
Tam jest Niusiek.
Czy jemu na ten co rzepak chciał. New Holland.
Nawet, nawet.
A drugi New Holland jeszcze...
Jeszcze nie wziąłeś do końca tego.
Co?
Nawet do końca zooma nie wziąłeś.
No nie, nie, nie. A drugi New Holland jeszcze tnie na tym polu. Więc dzisiaj żniwa pełną parą.
Tak, tylko że tu jest gdzieś.
No naprawdę. Powiem wam, że aż nie, nie sądziłem.
Dzieje się. Gorąco jest ogólnie, dodajmy, że bardzo gorąco wreszcie.
Oj tak, temperatura jest gorąca.
Można w spodenkach chodzić.
Temperatura jest gorąca, no powiedziałem.
<laughs> Temperatura jest wysoka.
No, temperatura jest wysoka, ale troszeczkę wiatr jest, tak, więc to troszeczkę nadaje takiego powiewu.
I gorąco. O! Uroku.
No jak widzicie, doczekaliśmy się momentu. Może nie pierwszego sypania dzisiaj, ale pierwszego sypania na polu.
Pięknie.
Jak na razie wydajność na poprzednim polu była cztery mniej więcej sześćset siedemset, tak sobie obliczyłem.
No.
Jak na nasze ziemię, jak na mnie to nie jest źle. Mówię, no na przykład na tym polu jak jesteśmy, to jest zboże pół na pół, bo pół wymokło, cały dołek ze pół hektara pola odeszło. Niestety no, nic się na to nie poradzi.
Skierowanie na Volvo?
Kierowanie na Volvo. Filmu chyba ze żniw jako tako nie będzie, no bo niestety no nie ma kto nagrywać. My z Adasiem jednak no, wybaczcie, trzeba się zajmować tym, ale za gorąco jest, tym bardziej za gorąco.
Nie, no i tak trzeba ciągle je pilnować te przyczepy. I znowu wyjeżdżać też, kipować, no to tak znowu Nie ma kto tak nadrabiać.
No nie, nie da rady.
Gdyby był Bolek, to pewnie by się to jakoś ogarnęło.
Tak.
Raz jeden by nagrywał, raz drugi.
A no właśnie, myśmy się zmieniali, ale uwierzcie mi, że...
Yy, bo jest zawsze potrzebne dwie osoby do tego, żeby kierować, co nie?
Że, że latać teraz za kombajnem, się zmęczyć i potem jeszcze ciągnikiem jeździć, to wszystko, to trochę mę- męczące to jest, tak.
Radości z tego nie ma. No i pierwsza, pierwszy zbiorniczek poszedł na tym polu.
Pierwszy zbiorniczek poszedł.
Aż miło.
A zobaczymy.
Zobacz. To jest jedyne będzie, to będzie jedyne ujęcie tego kombajnu z tych żniw, co nie?
No pewnie tak.
Więc żniwa możecie zobaczyć we vlogu.
Dokładnie. W tym roku z sieczkarnią, w tamtym roku było na słomę. Jak widzicie, więc no może zobaczymy.
Ciekawe, ile będzie brał za godzinę, nie?
Nie wiem jeszcze. Także no w sumie widzimy się może jeszcze w jakichś innych ciekawych ujęciach.
Kolejne ciekawe ujęcie. Volvo w akcji. Miki pofrunął tam. Jest muza, jest M F. Jest życie jak w Madrycie, powiem wam szczerze. Pięknie, pięknie. Po prostu ciągniczek boski. Ile mamy? Widać coś? Widać coś. cztery minuty dwadzieścia dziewięć, to zaraz się będzie kończyć. Mam, macie jeszcze ujęcie, będzie tu fajnie jechał akurat. Mm, grube zbliżenie. Fajnie to wygląda. Tam mam jeszcze bardziej przez... Nie przez szybę, tylko przez otwarte drzwi będzie lepiej widać. O, dzika kuna wyskoczyła. Kuna wyskoczyła, biegnie kuna. O Boże święty, co to się stanęło? Ale leci, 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 leci. I zaraz mnie pogryzie. Pogryzła. Ten sam dźwięk to u mnie robi.
Komu dajesz słomę?
Ojciec powiedział, że komuś tam dał.
A tak minął poranek, południe i wieczór dnia trzeciego, kiedy to mister Adamo piętnaście przyjechał właśnie tutaj na wieś, na wakacje, odpocząć, odprężyć się, zrelaksować, żeby z humorkiem spędzić to przede wszystkim.
Można jak spać.
I właśnie, że tak powiem, dzisiaj były żniwa, żniwa, w których brał udział Volvo i Massey.
No. Było grubo.
Jak wcześniej mogliście zobaczyć, wzięliśmy pszenżyto, a pojechaliśmy sobie wieczorkiem na małe co nieco do cioci, tam coś sobie zjedliśmy.
Gruby grill zawsze spoko.
Dokładnie, kolacyjka jakaś musiała być. Yy.
Kolacyjka, no wpierdala się trzeba było, nie?
Dlatego dzisiaj wracamy troszeczkę po nocy, no bo niestety no No późno zjechaliśmy z pola, o, Adaś pomrygał.
Pomrugali mnie.
A więc w sumie podsumowując, podsumowując dzisiejszy dzionek, no spędziliśmy od rana do wieczora na polu.
Proszę jeszcze jakie awaryjki puścić. <laughs> Jak w bizonie. Było grubo.
Było bardzo fajnie i raczej kolejne dni spędzimy podobnie, oprócz niedzieli, bo niedziela to jest taki dzień, gdzie po prostu trzeba odpocząć chwilę.
To był dzień siódmy, w którym Jezus zakończył swoją mękę.
Dokładnie.
Trzeba odpocząć.
Tam mi się karkóweczką odbił. Także dziękujemy wam za uwagę. Na razie, cześć pompa.
Trzymajcie się, no. Kiedyś tam kolejny vlog, narka.